Czy państwo jako nowa sejmowa większość, pan jako marszałek Sejmu nie czują się w pewien sposób zaszantażowani? Bo premier sam przed chwilą przyznawał, że część tych decyzji była podjęta w sierpniu, we wrześniu, ale że bano się, że nie będzie większości w Senacie, więc wstrzymano się. No teraz PiS nie ma większości nigdzie, więc
Ach, to dlatego się wstrzymywali, że nie bali się Senatu.
no tak twierdzi premier,
A, to jakaś nowa y, y, część tej opowieści.
że Senat zawsze blokował ustawy, więc nie było sensu ich zgłaszać.
Aha, czyli to przez Senat.
Tak.
Oni nie zwoływali Sejmu od trzydziestego sierpnia, bo pojechali na wybory, a później też przez Senat prezydent nie zwoływał nowego Sejmu przez kolejny miesiąc. Słuchajcie, państwo, no, trzeba sobie powiedzieć jasno, no to jest, no to się kupy nie trzyma. No, no co to jest za opowieść? No, wyłączyć najważniejszy organ legislacyjny w państwie na dwa i pół miesiąca, bo co? I teraz nagle wszystkie te terminy się spiętrzają. Ja dzisiaj pytałem pana premiera, czy macie coś w swoich szufladach, co znowu ma termin zawity na pierwszego stycznia, że my musimy z tym zdążyć. Tak jak musimy zdążyć z mrożeniem cen prądu, tak jak musimy zdążyć z wakacjami kredytowymi, tak jak musimy zdążyć w, z wieloma innymi rzeczami, na przykład z tą ustawą o górnictwie. Żeby nam się nagle górnictwo nie zaczęło zwijać od pierwszego stycznia, bo tam jest kwestia związana z opóźnieniami w płatności składek na rzecz zusu, Skarbu Państwa. I to jest rzecz, którą można było zrobić już dawno. No to jest trochę tak, jak wiecie, z tą ustawą, którą dzisiaj przyjęliśmy o niedzieli handlowej dwudziestego czwartego grudnia. Słusznie powiedział dzisiaj pan poseł Gomoła. O tym, że w tym roku będzie dwudziestego czwartego grudnia wypadał w niedzielę, wiemy od momentu, kiedy powstał kalendarz gregoriański. Znaczy naprawdę był czas na to, żeby się z tym tematem ogarnąć i to przewidzieć. To też można było przewidzieć i można było zrobić. Ale my dzisiaj nie strzelamy fochów, nie opowiadamy, a to tamci, a to inni, tylko chcemy zrobić robotę, bo mamy poczucie odpowiedzialności. Oni nie zrobili, to my to zrobimy. I postaramy się, tak jak powiedziałem, na przyszłym posiedzeniu, na tym posiedzeniu, ale obradując w przyszłą środę i czwartek, wiele tych spraw realnie załatwić.
Ode mnie ostatnia kwestia. Pan powiedział, że liczba kandydatów na premiera w tym Sejmie jest skończona, zdaje się, ale chyba liczba pomysłów na komisje śledcze zdaje się być nieskończona. Czy będą kolejne, czy poza tymi trzema, które, nad którymi toczą się już prace, jest pomysł na powstanie kolejnych? Jeśli tak, to jakich konkretnie? I drugie pytanie, jak pan
Panie redaktorze, ja bym
Jest pan
widzi, znaczy to samo w tej samej
prosiła o nie, nie
naprawdę...
kwestii, kiedy będzie można zobaczyć te trzy komisje śledcze już pracujące?
okupowanie, dobrze? Tego mikrofonu.
Jeżeli chodzi o to, ile jest pomysłów na komisje śledcze, to są takie rzeczy, których nie wie nawet marszałek Sejmu. Ja usłyszałem wczoraj o propozycji Konfederacji, że ma pomysł na trzy komisje śledcze. Tylko jak powiedziałem wczoraj też posłom Konfederacji, byliście z tym już na konferencji prasowej, byliście z tym już w mediach, ale u mnie jeszcze z tym nie byliście. Do dzisiaj nie, nie było ich z tym. Więc do dzisiaj te projekty na komisje śledcze kolejne nie wpłynęły. Ja wychodzę z założenia, że jeżeli chodzi o komisje śledcze, to one nie mogą nam zatkać całego procesu legislacyjnego. Rozliczenia są potrzebne, prawda należy się Polakom, natomiast nie chcę, żebyśmy zajmowali się w Sejmie wyłącznie komisjami śledczymi.
Dlatego położyliśmy jeszcze teraz, kiedy tych projektów ustaw nie ma tak dużo, pierwsze czytania trzech komisji śledczych, o których wszyscy rozmawialiśmy od bardzo dawna i będziemy je procedować. Ja nie boję się, jeżeli mogę tak powiedzieć, samego procesu procedowania nad komisjami śledczymi. Ja zastanawiam się, co będzie na etapie zgłaszania kandydatów do tych komisji, bo one mogą być wzajemnie oprotestowywane. I tu być może trzeba będzie <clears throat> porozmawiać z przedstawicielami ugrupowań parlamentarnych, jak sprawić, żeby ten proces przebiegł szybko i sprawnie, a nie żebyśmy przez pół roku kwestionowali sobie nawzajem członków komisji. My oczywiście jako prezydium Sejmu do tego nie dopuścimy, bo nie po to Sejm podejmuje uchwały, żeby one później były nierealizowane. Natomiast chcielibyśmy, żeby to był efekt porozumienia sił politycznych. Ja nie przewiduję, żebyśmy w najbliższym czasie procedowali kolejne uchwały o powołaniu kolejnych komisji śledczych. Najważniejsza w komisjach śledczych jest nieuchronność. Nie ich liczba, nie ich wielkość, nie spowodowanie, żeby były takim czy innym show medialnym, ale nieuchronność. Chcę, żeby te komisje, chcemy, żeby te komisje miały wąskie zakresy działań, załatwiały sprawy, robiły to w kilka miesięcy, szły z tym do prokuratury, do Trybunału Stanu, zgodnie z ustaleniami, a przede wszystkim do Polaków z informacją i bierzemy następną sprawę, która bulwersowała nas na warsztat i nie została wyjaśniona. I następną. Małe kroki, ale skuteczne, nieuchronne i bezwzględne. Bardzo chcę, żeby w tym roku powstała choćby jedna z tych trzech komisji, ukonstytuowała się, miała członków i ruszyła do pracy. Pewnie będzie to komisja poświęcona wyborom kopertowym, a pozostałe dwie też będziemy oczywiście chcieli obsadzić i sprawić, żeby po prostu to, nad czym głosowaliśmy, weszło w życie i realnie pracowało. Ale jak realnie patrzę na ten kalendarz prac, to będzie dobrze, a ja będę dążył do tego, żeby jedna komisja śledcza w pełni obsadzona w tym roku jeszcze w tym Sejmie zaczęła pracę.